Ale jestem szósty, dobra. Jak mi spieprzył tego zakrętu, to bym był gdzieś przy nim.
No, jeszcze raz nawet Gabriego dopadł.
Ja i tak dostanę 5 sekund, więc punktu za to nie mam.
Wow! Co to było za skakanie?
But then, Heffers got this run.
Dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie. Adam Małysz.
No dobrze, wspaniale, wspaniale.
Jest!
O, mało Nowego rekordu skoczni.
Ustał! Ale skok na moment! To jest piękny skok! Koniec, knockout!
To jest knockout.
Fantastycznie!
Tak.
Fantastycznie! 102 metry! 102 metry!
Wspaniały.
A więc ogromna przewaga. W górę poszedł. Lądowanie 19. Będzie ogromna przewaga Adama Małysza. Ale pięknie wyszedł. Dynamicznie od razu poszedł do przodu.
Z tą rotacją, o którą